Dobre wieści dla tych, którzy w dzieciństwie chcieli zostać strażakami. Dzięki druhom z Ochotniczej Straży Pożarnej z Osiedla Stałego ktoś będzie mógł założyć mundur, nauczyć się obsługi sprzętu gaśniczego i przejechać się strażackim wozem. A wszystko dzięki aukcji charytatywnej na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
W tym roku nasi druhowie wpadli na pomysł, żeby po prostu zrobić licytację dla osoby, która tą licytację wygra, będzie miała możliwość jazdy samochodem bojowym oraz mamy dla niej jeszcze inne atrakcje, o których nie chciałbym teraz mówić, zdradzić po prostu wcześniej. Będzie możliwość poczucia atmosfery jazdy po ulicach miasta i w terenie leśnym przykładowo. Także jazda będzie trwała nawet do pół godziny, także to nie będzie krótka jazda. Także myślę, że ta osoba będzie zadowolona z wrażeń.
Strażacy pomagają nie tylko w sytuacjach kryzysowych, pomagają też z serca dla serca. Oferta jest tym ciekawsza, że przecież strażacy zawsze mają pełne ręce roboty i zawsze są na służbie.
Chcieliśmy zachęcić wszystkich mieszkańców Jaworzna, nie tylko Jaworzna, tych dorosłych, tych troszkę mniejszych, mężczyzn, dziewczyn do skorzystania z naszej licytacji. Pamiętajmy, że ten cel zostanie przekazany dla rzecz WOŚP-u.